Dlaczego kobiety zarabiają mniej od mężczyzn? Jest to związane z naszą kulturą. To przeważnie dziewczynkom mówiło się: bądź grzeczna i nie przeszkadzaj. Dziewczynki, które walczyły o swoje, były pewne siebie, były traktowane jak tak zwane chłopczyce. Nie było to pożądane przez rodziców, a dziecko ma w sobie taki mechanizm, który powoduje, że to dziecko chce być zauważone przez rodzica. I w momencie, gdy dziecko robi coś niepożądanego i zauważa, że rodzicom się to nie podoba, to stara się zrobić tak, żeby było chciane i zauważone przez rodziców. To dziewczynkom mówi się, że masz być grzeczna. Co oznacza bycie grzecznym? Napisz w komentarzu, co według Ciebie oznacza bycie grzecznym. Z czym Ci się to kojarzy? Mi się to kojarzy z bycie taką, byciem taką osobą, która jest cicho i nie prosi o więcej. Sprawdziłam też definicję bycia grzecznym w słowniku i w odniesieniu do wychowania dzieci bycie grzecznym oznacza bycie spokojnym i posłusznym.
Czyli co to znaczy być posłusznym? No mi się od razu to kojarzy z byciem uległym, czyli ten rodzic narzuca zasady, a posłuszne dziecko powinno się tych zasad trzymać. I tak naprawdę już od dziecka tłumi się w nas kreatywność, tłumi się w nas bycie sobą, tłumi się proszenie o więcej. Dziewczynka, która jest waleczna, która prosi, która chce więcej, jest bardzo niepożądana przez rodziców, bo to są cechy męskie i rodzic stara się wychować tak dziewczynkę, żeby była uległa w pewien sposób. Od dziewczynek wymaga się takiej uległości. Uległość jest kojarzona z kobiecością. Co to znaczy być uległym? To oznacza uleganie komuś, kto jest wyżej. Zawsze jest ta osoba, która jest wyżej. Nie ma uległości, gdy obie osoby są na tym samym poziomie. Nie ma uległości. Ale gdy ktoś jest wyżej, wtedy pojawia się uległość. I uległość jest niżej. I tego właśnie wymaga się od dziewczynek. Tak? Dziewczynki są uczone kulturowo, żeby być automatycznie tą osobą, która jest niżej, która trzyma się tych zasad, jest grzeczna, jest uległa, nie prosi, niczego nie wymaga. Tutaj się wymaga, wyżej się wymaga.
A kiedy jest się niżej, nie wolno wymagać, nie wolno prosić o więcej. Trzeba się wiecznie dostosowywać i często też nie można być sobą. I dziewczynka, która była nauczona tej uległości, bycia grzeczną, pomagania, często nawet poświęcania siebie dla innych, dorasta, podejmuje pracę i trwa przy tym. Jest dalej w tej uległości. Ta kobiecość kojarzy jej się z, z taką uległością, z byciem grzeczną, byciem miłą. Napisz w komentarzu, czy też tak masz, że wydaje ci się, że to proszenie o podwyżkę, o to, że chcesz więcej, powoduje w tobie, że czujesz ten stres w żołądku, że masz takie uczucie, że kurczę, no nie powinnam tak robić, że ten szef, ta osoba, która jest wyżej, oni by tego nie oczekiwali, oni tego nie chcą. I starasz się być dobra dla tej osoby, starasz się być w porządku.
Co czujesz, gdy chciałabyś poprosić o podwyżkę? Taki ścisk w żołądku? Może stres? Lęk? I jeszcze ta myśl z tyłu głowy: oni tego nie chcą. Będą mnie zbywać. To nie jest im po drodze. Co oni sobie o mnie pomyślą? Nie będę dobrze postrzegana. Napisz w komentarzu, nawet wyobraź sobie tą sytuację, że idziesz po podwyżkę, tak? To jest konieczne do tego, żeby więcej zarabiać i rozwinąć się w swojej pracy. By rozwinąć tą karierę. Człowiek z czasem nabiera coraz to więcej doświadczenia w pracy. Kariera się rozpędza. Masz coraz więcej umiejętności, coraz więcej rzeczy robisz w pracy. Nawet zauważasz, że inni się ciebie o coś pytają, jak coś zrobić, bo sami nie wiedzą. My tak naprawdę tkwimy w pracy, która daje niskie zarobki, mając ogromne kompetencje. Ogromne. I naprawdę możesz więcej. Możesz więcej zarabiać. Tylko przez to, że nas nauczono bycia grzeczną i tego, że nie wypada prosić. A moje ulubione to jest: dzieci i ryby głosu nie mają.
To jest moje ulubione. I jako dziecko zostałyśmy nauczone, żeby nie prosić o więcej, żeby nie mówić o naszych potrzebach, bo co to oznacza, że dzieci i ryby głosu nie mają? To oznacza, że nie możesz poprosić, nie możesz powiedzieć o tym, czego potrzebujesz, bo nie masz głosu, bo jesteś dzieckiem. I już jak byłyśmy małymi dziewczynkami, to wtedy zabrano nam głos. I jeśli masz tak, że masz problemy z głosem, ciężko ci coś przechodzi przez gardło, to to jest właśnie ten objaw tego, co się dzia- zadziało w twoim dzieciństwie, gdzie w domu nie można było o nic prosić, nie można było chcieć więcej, nie można było powiedzieć o swoich potrzebach, o tym, czego chcesz, czego pragniesz, o czym marzysz. Może o rzeczach ważniejszych, może o rzeczach mniej ważnych, takie jak zabawki, jakieś proste potrzeby dziecięce. Kiedyś były zupełnie inne czasy niż teraz. Kiedyś być może twoi rodzice nie mieli możliwości, żeby zapewnić ci godne dzieciństwo, żeby spełnić te wszystkie potrzeby. Ale oni naprawdę się starali. Oni dali tyle, ile mogli dać. Więcej nie mogli, bo więcej nie mieli po prostu. Nie można dać czegoś, czego się nie ma, nie posiada. Dali ci tyle, ile mieli. I, i z tego właśnie wynika Ten stres, kiedy próbujesz poprosić o podwyżkę, kiedy próbujesz powiedzieć o swoich potrzebach, kiedy chcesz się wycenić, ciągle wydaje ci się, że ty nie zasługujesz, że nie powinnam tego robić, bo w sumie to nie mam aż takiego doświadczenia, aż takich umiejętności. Zastanów się, jak długo pracujesz, ile, jakie masz naturalne talenty, co wnosisz tak naprawdę, jaką energię do tej pracy, którą wykonujesz. Bo naprawdę masz naprawdę dużo talentów, umiejętności, doświadczenia i pewnej energii, bez której ta firma, ta praca nie byłaby taka sama. I naprawdę możesz więcej, możesz dużo więcej zarabiać. Możesz wyceniać się lepiej. Tylko najpierw trzeba się zająć tym, co tak naprawdę siedzi głęboko w głowie, tymi przekonaniami, tym stresem w żołądku, w brzuchu, że co sobie szef pomyśli, jak poproszę o podwyżkę, albo o tym, że nie jestem wystarczająca, żeby więcej zarabiać, że nie mam doświadczenia, nie mam wystarczającej ilości dyplomów, kursów, umiejętności, że są lepsi. To wszystko to nie jest prawda, bo tak naprawdę to jesteś dobra w tym, co robisz, tylko tego prawdopodobnie nie dostrzegasz.
Bo nie nauczono nas też tej autorefleksji, nie nauczono nas tego, że można wejrzeć w siebie i dostrzec naprawdę ogromny talent, ogromne umiejętności. My wykonujemy pewne czynności, pracujemy, zajmujemy się milionem innych rzeczy i tak naprawdę nie dostrzegamy tego, co mamy. A kobiety to my jesteśmy przeważnie bardzo dobrymi organizatorkami. Zwróć uwagę na to, w czym jesteś dobra, jaki jest twój naturalny talent. Podam przykład. Miałam klientkę, która czuła się niewystarczająca i nie potrafiła poprosić o, o podwyżkę, o to, żeby zarabiać więcej. Robiła kolejne kursy, kolejne dyplomy, szkoliła się. Wydawało jej się, że jeszcze nie teraz, jeszcze, jeszcze to nie jest ten moment, żeby zarabiać więcej, bo czuła się niewystarczająca, czuła, że nie ma tych umiejętności, że jeszcze nie ma wystarczającej ilości kursów, szkoleń, że nie ma wystarczającej wiedzy do tego, by zarabiać więcej. Doszłyśmy do tego, że to były właśnie te duchy <laughs> z dzieciństwa, gdzie ona się wewnętrznie czuła mała, niewystarczająca. I, i czuła też, że musi być tą grzeczną dziewczynką, która nie prosi o więcej, która jest w porządku. I to wszystko powodowało to, że nie zarabiała dużo, miała ogromny talent do tego, co robi, ogromne doświadczenie, naprawdę ogromne. To się przeważnie widzi, kiedy rozmawia się z kimś innym.
Kiedy ta druga strona zauważy w tobie ten talent, to sobie dopiero wtedy to uświadamiasz. Bo nie mamy takiego wewnętrznego mechanizmu, żeby w pewien sposób wychwalać siebie, zauważać siebie, zauważać to, co robimy dobrze. Raczej nasza głowa nam podpowiada: nie, robisz źle, tu jeszcze za mało, tu za słabo. No prawie, ale to jeszcze nie jest to. To wynika też z takiego wychowania, z dzieciństwa, bo wiecznie było w domu, że masz czwórkę, a dlaczego nie piątkę? Jak masz piątkę, to dlaczego nie szóstkę? I to buduje w nas takie przekonanie bycia niewystarczającą. I to wszystko wpływa na nasze zarobki, na naszą satysfakcję z życia. Bo tak naprawdę im więcej zarabiamy, tym jesteśmy bardziej szczęśliwe, mamy większą elastyczność w życiu, mamy pieniądze i czas na swoje pasje, na odpoczynek, także na zdrowie, na lekarzy. Pieniądze bezpośrednio przekładają się na nasze szczęście i poczucie satysfakcji z życia. Zobaczcie, że praca zajmuje nam osiem godzin albo nawet dziesięć. Niektórym zajmuje to dwanaście godzin. Przecież to jest cały dzień. Cały dzień. Jeśli ty cały dzień siedzisz w pracy i nie jesteś zadowolona z tego, co robisz, ile zarabiasz, jakie masz życie, to ty nie będziesz szczęśliwą osobą. Dlaczego? No dlatego, że praca to jest naprawdę ogromna część naszego życia. Ogromna. Dlatego to jest tak ważne, żeby umieć się wycenić, znać swoją wartość, umieć poprosić o podwyżkę.
A brak tego, ten stres przy proszeniu o podwyżkę, to poczucie jestem niewystarczająca, jeszcze nie umiem wystarczająco dużo, to wszystko wynika z naszego dzieciństwa. I u tej klientki, o której mówiłam, te wszystkie blokady były i one na siebie wpływały nawzajem. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta. To są blokady, które powodują, że zarabiasz mało. I dopiero zajęcie się tymi blokadami, zidentyfikowanie tych blokad i wyczyszczenie tego, pozbycie się tych blokad spowodowało, że klientka mogła rozwinąć skrzydła. Zaczęła zarabiać więcej, o wiele więcej, naprawdę dużo. I była tego warta. I poczuła, że ona ma umiejętności, ona ma talent do tego. I jest warta, żeby więcej zarabiać. Wyobraź sobie, że minął u niej ten stres, kiedy mówiła o tym, o swoich stawkach. Po prostu mówiła to bez problemu, z pewnością siebie. A twoi klienci, jeśli masz klientów, to była akurat moja klientka, która e, nie pracowała na etacie, miała swoich klientów, rozmawiała ze swoimi klientami, czy nawet na etacie, już nie pamiętam. W każdym razie to nie, nie jest aż tak istotne, ale w momencie, gdy ona mówiła o swoich stawkach, gdy była niepewna tych stawek, bała się o tym mówić, to klienci uciekali. Oni wyczuwali, że coś jest nie tak, że ona jest niepewna. I kiedy to przepracowałyśmy, to wtedy wszystko wystrzeliło. Naprawdę tak wystrzelił biznes. Dziewczyna zarabia teraz ogromne pieniądze. Ogromne. Jest zadowolona z siebie, z życia, ze swojej pracy. I spełnia swoje marzenia. Dopiero po przepracowaniu tych przekonań, tych blokad, mogła rozwinąć skrzydła i robi to, co kocha. I wykonuje ten, te zajęcie, ten zawód z wielką pasją, naprawdę ogromną pasją. W końcu poczuła, że jej życie jest lekkie, że nie musi harować, nie musi małych zarobków nadrabiać nie wiadomo jakimi godzinami, bo pracowała naprawdę długo po to, żeby zarobić więcej. A teraz Dzięki temu, że klienci płacą jej odpowiednio więcej, może pracować krócej i wiedzie naprawdę szczęśliwe życie. Także naprawdę da się. Naprawdę da się i jest rozwiązanie na to wszystko. Jest na to rozwiązanie. Ty możesz, naprawdę możesz zarabiać więcej, tylko ty jeszcze nie jesteś tego świadoma. I ja chciałabym Ci to uświadomić. Więc jeśli chcesz więcej takich filmików, to zaobserwuj, żeby nic Cię nie ominęło. Także dzięki.